Gosiu, życzę pani miłego dnia, ty szmato jebana wyperuchana.
Lubisz ciągnąć, to chodź. Do peruchana <laughs> się nauczyliście.
Zdychaj kurwa 3 złote.
No.
Oraz pani Gosiu, jak jakuś pucję pani muszę lecz dobrze, czy jest pani niezadowolona 403 złote.
A chuj cię to obchodzi? Twoje życie prywatne się nie wpierdalam, się nie wpierdalaj moje.
Daniel mami Gocha, Magdalen swoja matka. Mówiła, że żaluje, że urodzila takie coś. Już wolała by usunąć czas, ale nie wiedziała, że takie coś wyjdzie w 3 złote.
Spadaj na drzewo, zrywaj banany i kurwa pier...
Gocha, wiesz, gdzie byłem, jak on umierał na baletach, bo w moje urodziny skurwiel zdechł 3 złote.
Dalej.
Tymek, czy pani myje pizdę w tej misce? Pewnie pizda już samym harnasie nie wie.
Pizdę to ma twoja matka.
Jak Jacek tam w ogóle wchodzi, to ja nie wiem. Pewnie samochód Jacek mówił, że pani ma ogolić tą puszczę 3 złote.
Już na pewno wyliniałą. O moją się nie martw.
No chodź Małgorzata, dawaj jakiegoś fikoła, bo nie wytrzymam.
To puść.
Małpa chuju, Gocha cię pragnie jak nikogo innego. Tomczak, chuj się nie udzielaj się 5 złotych.
Spierdalaj.
Górnik Zabrze pani Gosiu, czy pozdrowi pani kibiców Górnika Zabrza pani Gosiu, czy pozdrowi pani kibiców Górnika Zabrza pani Gosiu, czy pozdrowi pani kibiców Górnika Zabrza 3 złote.
Górnik Zabrze? Pozdrawiam Górnik Zabrze. Bo ja za Toruniem nie jestem.
Guzik, dlaczego Gocha dobrze robi laskę, bo nie zahacza zębami od piłka 3 złote.
No. I ucz się, kurwa, szmato jebana w dupę ruchana.
Heavy metal Gocha opierdolą. To jest tylko frajer. A ty siedzisz szmato i nic nie robisz. Małpa uważaj stary rowerze.
Szmata to jest twoja matka, podłogę nią wycierasz.
Ty złomie stary kurwo, jesteś brzydka jak ruski 3 złote.
Stary rower to twój ojciec. No i chuj ci w dupę. A ty piękność? Na wybiegu ci nie widziałam.
Jebać bisa 999 koni mechanicznych 99 koni mechanicznych 99 koni mechanicznych Gocha Gocha to stara kurwa jebać bisa kurwę z bisa 3 złote.
Chyba że kurwa na miotle lata. Chyba ją. Kurwa to jest twoja matka. I babka.
Uczciwy polnik pozdrowi pani Magdę z Torunia 3 złotych.
Pozdrawiam Madzię z Torunia. Good, good, Madziu. No dalej pisz tak, kurwa, co myślisz, że mnie z tego wyjeca? Nie.
Kibic, wiecie czym się różni Gocha od Juventusu? Juventus to stara dama, a Gocha to stara 3 złote.
Nie. Gosia to jest dama, a ty jesteś stara kurwa w dupę ruchana.
Andrzej proszę przesuwam, bo wczoraj miałem 30 urodziny, pozdrawiam panią Jacka i Daniela i cały czas, a jakby co to jeden pani telefon i walimy na łeb te pizdy, co takie wulgarne donate'y.
I good. Ja już nie wiem, komu ubliżać, komu nie.
Wolą na pan 3 złote.
Chciałabyś takie kurwa donate'y.
Kasper, pani Gosiu, jest pani piękną i mądrą kobietą o niezwykłej urodzie. Wspaniałą matką i panią domu, niech się pani nie przejmuje tymi patolami, oni się nie znają na prawdziwych skarbach. Good pozdrów Daniel 3 złote.
Good, good, pozdrawiam, kochanie ciebie.
Lecz pani Gosiu, niech się pani nie przejmuje tymi komentarze.
Buźka.
Szczęścia dla pani i dla pani rodziny.
No.
Dobrej niedzieli, pozdrawiam 3 złote.
Thank you.
Macius, kochana pani Gosiu. Oglądam pania od początku, bardzo pania podziwiam tak samo polskiego YouTube, ale teraz Gocha.
<clears throat> Ja już ochrypam od tego wyzwiska.
Ty stara szczerba ta meneliko z zaropiałą pizdą o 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 3 złote.
Kaput.
Pani Gosiu, wie pani, że Daniel specjalnie zostawia komputer, żeby panią wyzywali, a on za cały dzień zbierze z tego z 5000, a może i więcej, gdyby nie pan Jacek i pani Daniel by nie istniał, bo ludziom chcą oglądać panią 3 złote.
Aha!
Pani Gosiu, niech pani pozdrowi Marcina Krasickiego i Adriana Salomona 3 złote.
Marcinek pozdrawiam, poczekajcie.
Kocha Ani Bydgoszcz 3 złote.
Przebiorę się. Bo ja tej koszuli to naprawdę... Tylko ja mam wszystko pozawalane, bo remont jest.
Glazer Pani Gosiu pozdrowi pani